Natomiast musimy sobie zadać pytanie, dlaczego tak jest. I teraz powiedzmy tak, no mamy tutaj pana prezydenta i niestety do tego doprowadził pan prezydent Krzysztof Chojniak. Możecie zadać pytanie państwo, dlaczego? No bo jeżeli wybudował mediatekę wyłącznie z kredytów, nie pozyskując żadnych dotacji zewnętrznych, podobna sytuacja z ciepłownią miejską, gdzie budujemy ciepłownię tylko i wyłącznie z kredytów, również bez żadnych dotacji, to mamy tego efekty rządzenia pana prezydenta. I teraz my jako mieszkańcy musimy niestety za to wszystko płacić. Panie prezydencie, tak dużo myślałem nad tym, ale ja bym tak na pana miejscu to, znaczy może nie na pana miejscu, ale zasugerowałbym panu, by pan złożył rezygnację. My pana zatrudnimy w Urzędzie Miasta, damy panu te 20 tysięcy pensji i zwolnimy pana ze świadczenia w stosunku pracy, żeby pan po prostu nie przychodził do pracy i nie psuł tego miasta. Naprawdę, dziękuję.